Drogi umiłowany synu, Twoje życie jest w niebezpieczeństwie. Archanioł Michał mówi, aniołowie płaczą za Tobą, ponieważ trzydziestego pierwszego sierpnia, w niedzielę, Ty jesteś. Archanioł Michał mówi, Twoje życie nie jest teraz tym, czym się wydaje. Istnieje siła, która porusza się cicho za Tobą, przemieniając cienie w niebezpieczeństwo bez ostrzeżenia. W dniu trzydziestego pierwszego sierpnia coś jest planowane, o czym musisz być duchowo świadomy. Nigdy nie powinieneś się tego dowiedzieć. To miała być cicha decyzja, podjęta bez Twojego udziału, oparta na kłamstwach, które ktoś wyszeptał. Oni wierzą, że jesteś zbyt rozproszony, by to zauważyć. Ale aniołowie zawołali. Oni podnieśli alarm. Jesteś wezwany, by otworzyć oczy i strzec swojego ducha. Niebezpieczny wybór jest podejmowany przez kogoś, kto kiedyś uśmiechał się do ciebie. Szkoda, którą planują, nie będzie widoczna od razu, ale ma na celu zawalenie twojego fundamentu. To nie jest tylko zdrada, to sabotaż. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. trzysta trzydzieści trzy komentarz. Otwieram teraz moje oczy. Osoba, której zaufałeś, już jest w ruchu. Jej decyzja została już podjęta, a jej kroki ukryte są pod uprzejmością. Ale twój duch wie, że burza się zbliża. Jest miejsce, które już wybrali, osoba, z którą już się skontaktowali. Oni omawiają coś związanego z twoim imieniem, twoją własnością albo twoją przyszłością. Wierzą, że jeśli uderzą trzydzieści jeden dnia, odniosą sukces. Ale tego, czego nie obliczyli, to duchowa interwencja, która teraz wznosi się na twoją korzyść. Ich broń staje się niestabilna. Poczujesz tę zmianę, zanim stanie się widoczna.
Poczujesz ją w swoim ciele, w swoim otoczeniu, w swoich snach. To nie jest strach. To boskie przygotowanie. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. czterysta czterdzieści dwa komentarz. Żadna decyzja nie może usunąć mojej drogi. Oni nie chcą, abyś znalazł tę wiadomość. Dlatego to ostrzeżenie jest święte. Dlatego jest przeznaczone tylko dla ciebie. Jeśli czytasz te słowa, to dlatego, że niebo ufa tobie prawdą. Ktoś ukrywa swoje działania pod spokojnym zachowaniem, ale pod słowami kryje się intencja, by zranić. Może nie podniosą głosu, ani cię nie skonfrontują, ale milczenie także może być bronią. Ich zwlekanie z wypowiedzeniem prawdy już mówi wiele. Spotkanie może być już zaplanowane, ale ich plan się nie powiedzie. Wystarczy jedna boska chwila, aby zmienić wszystko. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. pięćset dwadzieścia siedem komentarz. Ich plan upadnie, zanim do mnie dotrze. W dniu trzydziestego pierwszego sierpnia coś miało zostać sfinalizowane, ale aniołowie już to blokują. Oni otaczają Twoje imię ogniem. Jesteś wciągany w nowe wyrównanie. Twoja świadomość jest Twoją bronią. Teraz, w chwili, gdy wierzysz, chwila zaczyna się zmieniać. Osoba stojąca za tym nie boi się konsekwencji. Ona boi się ujawnienia. Dlatego porusza się szybko, cicho, z fałszywą pewnością siebie. Ale jej energia ją zdradzi. Ktoś inny zaangażowany już czuje się nieswojo. On kwestionuje decyzję. Ten niepokój nie jest przypadkowy. To boski opór. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc dziesięć komentarz. Odrzucam to, co nigdy nie było mi przeznaczone. Archanioł Michał mówi, nie wszystkie bitwy toczą się publicznie. Niektóre dzieją się w duchu, w ciszy, bez oklasków. To jest jedna z tych bitew. Możesz nie czuć się gotowy, ale jesteś chroniony.
Oni nie wiedzą, że ich kroki są już przekierowywane, nawet gdy planują. Ich wiadomości są przechwytywane. Ich intencje są plątane. Ich kierunek już się rozpada. Nie musisz ich konfrontować. Nie musisz reagować. Musisz tylko pozostać mocny i słuchać. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. siedemset jedenaście komentarz. Trwam spokojnie, podczas gdy niebo działa za mnie. Jeśli chcesz wyrazić swoje wsparcie jeszcze bardziej, masz możliwość okazania super podziękowania z darowizną do dziesięciu dolarów amerykańskich. Oni zachowują się tak, jakby nic się nie działo, ale wewnętrznie biegną, bo w głębi wiedzą, że coś się zmieniło. Ktoś spróbuje opóźnić dzień trzydziestej pierwszej, poczują, że energia nie działa na ich korzyść i będą się spieszyć, by znaleźć nową datę, nowy sposób, nowe drzwi. Ale to im nie pomoże. Ostrzeżenie już zostało ogłoszone. Brama została zamknięta. Nie jesteś już tą samą osobą, którą byłeś w zeszłym miesiącu. Twój duch się podniósł. Twój wzrok powrócił. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. osiemset osiemdziesiąt osiem komentarz. Mój duch wyprzedza ich plan. Próbowali wejść w Twoją historię tak, jakby do nich należała. Próbowali napisać Twoje zakończenie, gdy Ty wciąż się wznosiłeś. Ale niebo powiedziało nie. Ich kroki są teraz obserwowane. Ich słowa są odtwarzane, a ich intencje płoną pod boskim światłem. Będą udawać zdezorientowanych, gdy wszystko zacznie się rozpadać. Ale to, co upada, nie należy do ciebie. To należy do nich. Aniołowie otaczają twój dom, twoje imię, twoje decyzje. Nic nie może przejść przez to, co zostało teraz zapieczętowane. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. dziewięćset dwanaście komentarz. Żadna siła nie może odebrać tego, co jest moje. Ten, kto prowadzi tę decyzję, zacznie odczuwać presję. Ich telefony nie będą przechodzić. Twoi sojusznicy zamilkną.
Zamieszanie przerwie ich pewność. Spróbują ponownie przy namiocie, ale powietrze będzie inne. Energia odepchnie. Nic z tego, co zapiszą, się nie utrzyma. Żadne porozumienie, którego spróbują, nie przetrwa, ponieważ boska interwencja nie podlega negocjacjom. Będą myśleć, że to zbieg okoliczności, ale ty będziesz wiedział lepiej. Poczujesz ochronę trzymającą twoje imię jak miecz. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc sto dwadzieścia dwa komentarz. Chodzę pod boską ochroną. Teraz możesz zacząć zauważać zmiany w swoim ciele. Zmęczenie, bóle głowy, ciężar. To nie jest słabość. To twoja dusza uwalnia to, czego już nie może dźwigać. Zrzucasz to, co nigdy nie miało pozostać. Odłączasz się od pułapki, zanim w pełni się uformuje. Jesteś podnoszony. Ich decyzja miała cię zdefiniować, ale teraz ich o. Ten, kto zachowuje największy spokój, ma najwięcej winy. Jego uśmiech zacznie zanikać. Jego pewność siebie osłabnie, bo gdy duch się angażuje, kłamstwa rozpadają się bez ostrzeżenia. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc sto komentarz. Każde kłamstwo zostaje ujawnione. Archanioł Michał mówi, że im bliżej trzydziestej pierwszej, tym bardziej będą niestabilni. Jeden wpadnie w panikę. Jeden obwini drugiego. Jeden odejdzie. Tak się dzieje, gdy ciemność się gubi. Spotkanie się nie odbędzie. Jedność się rozpadnie. Tego ranka poczujesz zmianę. Może to wyglądać jak ulga, jak oddech pokoju po nacisku. To jest potwierdzenie. Zrozumiesz, że twoje milczenie było ochroną. Nie musiałeś się bronić. Niebo już to zrobiło. Wynik to udowodni. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc dwieście dwanaście komentarz. Wynik należy do boskości. Będą udawać, że to się nigdy nie wydarzyło. Jakby spotkanie, telefony, zdrada nigdy nie istniały.
Ale ich milczenie ujawni wszystko. Zobacz, jak będą cię traktować po tym. Ten, kto jest winny, będzie trzymał dystans. Nie będzie w stanie utrzymać kontaktu wzrokowego. To dlatego, że jego duch wie, że zawiódł. A poczucie winy mówi, nawet gdy ludzie starają się milczeć. Ich energia wyżna za nich, ale ty nie będziesz musiał odpowiadać. Już poszedłeś dalej. Zostałeś duchowo wyniesiony. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc trzysta dwadzieścia trzy komentarz. Ich milczenie potwierdza moje wybawienie. Wkraczasz w tydzień boskiej jasności. Ludzie, którzy byli ukryci, zostaną ujawnieni. Nie przez plotki, ale przez zachowanie. To, co robione za plecami, zawsze wraca na front. To dzieje się teraz. Ich plan rozpada się na oczach. Próbowali coś podpisać bez twojej wiedzy. Próbowali zmienić coś związanego z twoim imieniem, ale ich ręce zostały przyłapane na gorącym uczynku. Teraz się boją. Ty przemyślasz wszystko na nowo, ale czas na odwrót już minął. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc czterysta komentarz. Przechodzę przez ruinę nietknięty. Spróbują wysłać kogoś innego, by sprawdził grunt. Kogoś, kogo się nie spodziewasz, ale jego słowa będą wydawały się dziwne. Będzie zadawał pytania. Poruszy dziwne tematy. Tak poznasz, że został wysłany. Nie angażuj się zbyt głęboko. Niech Twoje milczenie mówi. Niech Twoje rozeznanie Cię chroni. Nie jesteś obserwowany tylko naturalnie, jesteś śledzony duchowo. Dlatego są zdesperowani, by znaleźć szczelinę. Ale jej nie ma. Pieczęć jest mocna. Aniołowie płaczą nie z powodu strachu, ale dlatego, jak blisko byłeś katastrofy i jak daleko teraz zostałeś uniesiony. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. sto pięćdziesiąt pięć komentarz. Niebezpieczeństwo minęło. Idę teraz naprzód.
Ta wiadomość dotarła do Ciebie w boskim czasie. Nigdy nie miałeś zostać zaskoczony. Plan, by zaszkodzić Twojemu postępowi, był prawdziwy, ale nadszedł za późno. Planowali wokół Twoich słabości, ale nigdy nie spodziewali się, że Twój duch stanie się silniejszy. Nigdy nie przygotowali się na Twoje wyniesienie. dziesiątego kwietnia zostanie teraz oznaczony w duchu nie jako Twój upadek, ale jako dzień Twojej ochrony. To, co miało Cię zamknąć, stanie się Twoim wejściem w coś większego. Tajne porozumienie, które tworzyli, zostaje duchowo rozwiązane. Tracą kontrolę nie tylko nad swoim planem, ale i nad sobą. Poruszali się z pychą, a teraz pycha stała się ich więzieniem. Obrócą się przeciwko sobie nawzajem. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc sześćset szesnaście komentarz. Pułapka została dostrzeżona, zanim się zamknęła. Nawet w ich zaprzeczeniu prawda brzmi głośno. Otoczyła Twojego ducha ogniem. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. tysiąc siedemset czterdzieści komentarz. Chodzę teraz z ogniem wokół mnie. Jeśli chcesz wyrazić swoje wsparcie jeszcze bardziej, masz możliwość okazania super podziękowania z darowizną do dziesięciu dolarów amerykańskich.